Nie czytaj tego w samotności. Ta historia wydarzyła się naprawdę. Siedziałem w swoim pokoju na drugim piętrze domu rodzinnego w Amsterdamie. Pora była późna. Noc zapadła kilka godzin temu. Moi rodzice spali w swojej sypialni na parterze. Powoli zaczynałem popadać w senność. Jednak postanowiłem nie kłaść się jeszcze do łóżka. Do głowy przyszedł mi wtedy pewien pomysł na walkę z sennością. Postanowiłem odwiedzić jedną z najpopularniejszych witryn internetowych z opowiadań grozy, tak zwanymi creepypastami, aby nieco pobudzić własną wyobraźnię. Zaznaczam, że nigdy nie byłem strachliwy. Tego typu opowiadania czytałem, ponieważ lubiłem tematykę grozy. Z tej również przyczyny jednym z moich ulubionych powieściopisarzy był Stephen King. Po przeczytaniu kilku niskiej jakości opowiadań, moją uwagę przykuł tytuł Nie czytaj tego w samotności. Szeroki uśmiech zagościł na mojej twarzy. Interesujące, pomyślałem i zabrałem się do lektury. Tekst napisano prostym językiem, podobnie jak poprzednie opowiadania, jednakże był przy tym niepozornie bardziej interesujący. W pierwszych akapitach autor przedstawiał się jako John i lekko nakreślał swoją osobę. W latach osiemdziesiątych był archeologiem specjalizującym się w historii Azteków. W trakcie wykopalisk na terenie południowego Meksyku on i jego zespół natrafili na pozostałości pewnej budowli. Analiza odnalezionego przez nich miejsca wykazała, że prawdopodobnie była to świątynia jednego z tamtejszych bogów, Mictlantecuhtli, boga śmierci. Po miesiącach mozolnej pracy grupie archeologów udało się odnaleźć niewielką szkatułkę znajdującą się w centrum odkrytej świątyni. Po jej otwarciu okazało się, że w środku znajduje się starożytny zwój. O dziwo pergamin był zabezpieczony w jakiś nieznany sposób i nie uległ rozkładowi, mimo upływu wielu stuleci. John był największym specjalistą od kultury azteckiej w grupie badaczy. Podjął więc próbę odczytania starożytnego pisma. Nie udało mu się w pełni rozszyfrować zapisu. Jednak był przekonany, że jego tytuł brzmiał Nie czytaj tego w samotności, a treść zawierała szeroki opis jakiejś choroby.
której kulminacją była śmierć zarażonego. Na końcu tekstu znajdował się zapis mówiący o potencjalnym lekarstwie, jednak z jakiegoś powodu autor postanowił przemilczeć ten wątek i obiecał, że przedstawi go na sam koniec. Archeolog był niezwykle poruszony swoim odkryciem i mimo że nie należał do osób przesądnych, postanowił ukryć zwój i nie mówić nikomu o tym, co udało mu się z niego dowiedzieć. Jakiś czas później pojawiły się u niego pierwsze objawy: drżenie rąk, zawroty głowy, omamy słuchowe i wzrokowe. John twierdził, że czasem wydawało mu się, że kątem oka widzi jakąś postać, niewyraźnie, na granicy widzialności. Nie był w stanie określić, jak wyglądała. Zazwyczaj pochylała się w jego kierunku i uważnie obserwowała. Zdawało mu się, że postać ta jest w pewien sposób wykoślawiona, jakby miała w kończynach więcej stawów niż normalny człowiek. Według niego wraz z postępowaniem choroby osoba pojawiająca się w omamach podchodziła coraz bliżej, coraz więcej szeptała do niego. Początkowo nie rozumiał, co mówi, chociaż w miarę upływu czasu szepty stawały się coraz wyraźniejsze i co jakiś czas udawało mu się wyłowić słowa przypominające język aztecki. Doszedł do wniosku, że były one treścią tamtejszej modlitwy pogrzebowej. Postęp choroby wiązał się też z innymi, zdrowotnymi elementami i nasilał z upływem czasu. Jego dłonie zaczęły drżeć jak u osoby z chorobą Parkinsona. Zaczął kaszleć krwią, a jego włosy wypadać. Paznokcie łamały się i momentami czuł, że zaczyna tracić zdrowe zmysły. Archeolog umiera. To był prawie koniec przeczytanej przeze mnie historii i bardzo bym chciał w tym momencie postawić ostatnią kropkę. Jednak do opisania pozostaje jeszcze jedna, kluczowa rzecz. Mianowicie sposób na wyleczenie tej śmiertelnej choroby. Otóż w ostatnich wersach John wyjaśnił, co jeszcze odkrył w azteckim zwoju. Jedynym sposobem na ratunek dla umierającego miało być spisanie swojej historii i przekazanie dalej. Jednocześnie tytuł miał zostać ostrzeżeniem. Nowa ofiara musi z pełną świadomością przeczytać tekst. Osoba, która to zrobi, przyjmie na siebie śmiercionośny dar Mictlantecuhtli, jednocześnie uwalniając twórcę historii z mocy przekleństwa. W moim przypadku zaczęło się niewinnie.
Lekkie drżenie rąk. Nie wierzyłem w prawdziwość przeczytanej historii, jednak pogarszający się stan zdrowia dał mi wiele do myślenia. Dopiero po około miesiącu od przeczytania tego diabelstwa zobaczyłem go. Siedziałem w kuchni i piłem kawę. Wtedy on pojawił się w drzwiach i spoglądał na mnie. Następnego dnia usłyszałem, jak do mnie mówi. Od tamtej pory ciągle go słyszę. Pisząc na klawiaturze, pozostawiam krwawe odciski. Głosy są wszędzie. Szepczą do mnie nawet we śnie. Obiecywałem sobie, że tego nie zrobię, że nie pozwolę, by ktoś inny zaraził się tym okropieństwem. Ale nie mam już siły. Teraz i ty masz to w sobie. Jedynym sposobem, żeby wyzdrowieć, jest napisać o tym, czego się doświadczyło. W ten sposób zarazić kolejnych. O Boże, wybacz mi, ale nie chcę jeszcze umierać. Mam nadzieję, że zrozumiesz. Przepraszam.